Czy narcyz myśli o tobie? Oczywiście, tak. Narcyz myśli o tobie od czasu do czasu. Nawet gdy wydaje się, że ruszył już naprzód. Nawet jeśli narcyz jest już z kimś innym, z nowym źródłem zasilania, w dalszym ciągu o tobie myśli, lecz nie myśli w taki sposób, jak ty myślisz o poprzednim partnerze, o nim. A to dlatego, ponieważ nie widzi cię jako odrębnego, niezależnego człowieka. Narcyz widzi cię jako przedmiot, który istnieje po to, by mu służyć. Dlatego nie nadaje ci jakiegoś istotnego znaczenia. Myśli o tym, co mu zapewniałeś, co mu dawałeś, co dla niego robiłeś. Tak więc narcyz o tobie myśli, ale nie myśli w taki sposób, jakbyś chciał. Myśli w kategoriach przedmiotu. Kiedy ostatnio zastanawiałeś się, jak czuje się jakiś przedmiot, który do ciebie należy?